Alleluja, Alleluja,
Słowa Twoje, Panie, są duchem i życiem. Ty masz słowa życia wiecznego.
Alleluja, Alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
W synagodze w Kafarnaum Jezus powiedział: Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. A wielu spośród jego uczniów, którzy to usłyszeli, mówiło: Trudna jest ta mowa, któż jej może słuchać? Jezus jednak, świadom tego, że uczniowie Jego na to szemrali, rzekł do nich: To was gorszy? A gdy ujrzycie Syna Człowieczego wstępującego tam, gdzie był przedtem, to duch daje życie, ciało na nic się nie zda. Słowa, które ja wam powiedziałem, są duchem i są życiem, lecz pośród was są tacy, którzy nie wierzą. Jezus bowiem od początku wiedział, którzy nie wierzą i kto ma go wydać. Rzekł więc: Oto dlaczego wam powiedziałem, nikt nie może przyjść do mnie, jeśli nie zostało mu to dane przez Ojca. Od tego czasu wielu uczniów Jego odeszło i już z Nim nie chodziło. Rzekł więc Jezus do dwunastu: Czyż i wy chcecie odejść? Odpowiedział mu Szymon Piotr: Panie, do kogo pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego, a my uwierzyliśmy i poznaliśmy, że Ty jesteś świętym Bożym. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Przejmujące miejsce to biblijne Kafarnaum. Świadek wielu cudów, wyrzucenia złego ducha, uzdrowienia, świadek słów Chrystusa, a jednocześnie adresat mocnych słów Jezusowych, który mówi: biada Tobie, Kafarnaum, biada Tobie, Betsaido. Bo gdyby w Tyrze, Sydonie działy się cuda, które w Tobie się dokonały, dawno by się nawróciły. To Kafarnaum to może być symbol każdego z nas. Miejsca, w którym Bóg dokonuje wielu znaków. Znaków, które mają skłonić nasze serce ku nawróceniu, ku odkryciu za świętym Piotrem. Myśmy poznali i uwierzyli, że Ty jesteś Synem Bożym. I to doświadczenie, ten wybór nas określa. Szymon będzie tym, który pójdzie za Jezusem, który nie odejdzie, który dalej pozwoli się Jego słowu kształtować. Więź z Jezusem przeprowadzi go przez zdradę. Pozwoli, pozwoli mu odkryć, co to znaczy, że Chrystus ma być najważniejszy. Powie: Panie, Ty wszystko wiesz. Ty wiesz, że Cię kocham. Jak te proste słowa mogą streścić modlitwę każdego z nas i postawę naszych serc. Panie, Ty wszystko wiesz. Ty wiesz, że Cię kocham. Moimi uczynkami, moim życiem, moim postawą, moimi myślami. Nie robię nic więcej niż to, że Boga kocham, że Bóg jest dla mnie ważny, że dokonuję nieustannie tego wyboru, które, który musiał dokonać naród wybrany po wyjściu z niewoli egipskiej. Przez trudne doświadczenia przeprowadzeni przez pustynię, ale nie trudne dlatego, że Bóg im je utrudniał, ale oni sami utrudniali Bogu wyprowadzenie ich z niewoli. I przez swoją zatwardziałość serc, i przez szemranie, i przez niewiarę, i przez odwracanie się od Pana Boga.
przez zrobienie sobie cielca utrudniali Bogu wyprowadzenie ich. Czasem może to być metafora naszego życia. Oczywiście są trudności, które od nas nie zależą, ale często w naszym życiu wiele przeciwności nie jest dopustem Pana Boga, takim, który ma uczynić nas świętymi, ale często wynika z naszego zaniedbania, z naszej chłodnej postawy względem Pana Boga. Jeden ze świętych dał taką radę: módl się przynajmniej pół godziny dziennie. A jeśli powiesz, że nie masz czasu, to godzinę. Bo pytanie o zaangażowanie naszego serca jest głównie pytaniem, moi drodzy, o miłość. Można intensywnie przeżywać czas, ale kiedy nagle Pan Bóg przestaje być ważnym, to nawet te krótkie nasze modlitwy nie rozpalają naszej miłości ku Bogu i ku bliźniemu. Naród wyprowadzony doświadczył opieki Pana Boga. Jest to już nowe pokolenie, to, które będzie wchodzić do ziemi egipskiej, do ziemi e, izraelskiej. Doświadczenie pustyni powinno ukształtować w nich ufność względem Pana Boga. To, co mówi psalmista. Liczne są nieszczęścia, które cierpi sprawiedliwy, sprawiedliwy, ale Pan go ze wszystkich wybawia. On czuwa nad każdą jego kością i żadna z nich nie zostanie złamana. Warto zadać sobie pytanie o moją motywację przychodzenia do Kościoła. O to, co rzeczywiście jest w głębi mojego serca, co, jaka myśl pierwsza rodzi się, kiedy wchodzę do świątyni. Czy potrafię z tym całym bagażem tygodnia, który wnoszę w to miejsce, Zawierzyć siebie Panu Bogu. Czy może gdzieś w moim sercu jest, może nie nazwane, ale jednak taka postawa, że wchodzę, by Panu Bogu wyrzucić. Dlaczego liczne nieszczęścia cierpi sprawiedliwy? Dlaczego taki świat jest, w którym żyję? Dlatego, dlaczego takie relacje są, w których żyję? Może często nie ma w nich zrozumienia, nie potrafimy w pełni budować więzi z drugim człowiekiem. I dlatego przychodzimy do Chrystusa, aby On nam w tym pomógł, aby On umocnił nas, byśmy trwali przy tym, co słuszne. Dzisiejsza kolekta formularza mszalnego przypomina nam o tym. Boże, Ty jednoczysz serca wiernych w dążeniu do Ciebie. Daj swojemu ludowi miłować to, co nakazujesz i pragnąć tego, co obiecujesz. Abyśmy wśród zmienności świata tam wznieśli nasze serca, gdzie są prawdziwe radości. Panie, do kogo pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego. Myśmy poznali i uwierzyli, że Ty jesteś świętym Boga. I przychodzimy, bo w to słowo wierzymy, bo wierni Chrystusowi możemy się stać Jego świadkami, bo karmiąc się Nim jesteśmy zdolni budować relacje z drugim człowiekiem, gdzie odniesieniem tych relacji będzie sam Chrystus. I przeżywane powołanie małżeńskie i moje odniesienie do drugiego człowieka będzie jednym wielkim świadectwem danym Chrystusowi. Dzisiejsze drugie czytanie jest niezwykle wymagające, ale niezwykle szczere i prawdziwe i wymagające dla żon, by być poddane mężom, i wymagające dla mężów, gdzie apostoł stawia jako wzór miłości Jezusa Chrystusa. Nie bez znaczenia, kiedy małżonkowie przeżywają jubileusz pięćdziesięciolecia małżeństwa, to jednym ze znaków, które towarzyszą obrzędom, jest wręczony im krzyż. Dla chrześcijanina to jest wzór miłości, to jest wzór poddania.
Ta miłość, która zbawia, ta miłość, która wyzwala z egoizmu, która nie pozwala, by drugiemu człowiekowi działa się krzywda. Miłość, która jest świadectwem tak mocnym, że porusza serce. Przychodzimy, aby umocnić się spotkaniem z Chrystusem. Nie pozwalajmy sobie na to, by świat, w którym żyjemy, odwrócił nasze serca od Niego. Odebrał nam radość z osobistej modlitwy. Odebrał nam wiarę w skuteczność spotkania z miłością Boga w Najświętszym Sakramencie. Jak wielu ludzi od codziennej mszy świętej rozpoczyna dzień, nie traktując go jako czasu straconego, przyjść, aby usłyszeć Słowo, aby przyjąć Chrystusa do swego życia, by za świętym Pawłem mógł ostatecznie, ostatecznie powiedzieć: żyję ja, lecz już nie ja, bo żyje we mnie Chrystus. I gdzieś świadomie, a często może i podświadomie, spotkani ludzie będą w nas spotykać Chrystusa w odruchu miłosierdzia, dobrego, budującego słowa. To nie jest wizja, która jest nieosiągalna dla każdego z nas. Pod warunkiem, że dokonamy tego wyboru, który, którego świadkiem jest Jozue. Ja i mój lud chcemy służyć Bogu. Czy wyboru świętego Piotra. Myśmy poznali i uwierzyli, że Ty jesteś świętym Boga. W jednym z utworów literackich pojawia się piękna sekwencja, którą może w różnych wersjach słyszeliśmy. Dokonawszy wyboru na wieki, codziennie wybierać muszę. Bo ten wybór określa, kim jestem. Chrześcijanin to ten, który nieustannie wybiera Chrystusa i temu wyborowi jest wierny.